Kto jest ważniejszy, koń czy jeździec? Jedno nie istnieje bez drugiego.
Ten koń jest traktowany tak jak, e, można powiedzieć, człowiek. E, my, zawodnicy, od konie dbamy lepiej jak, jak o siebie tak naprawdę.
O relacjach jeźdźców z ich wierzchowcami oraz zaciętej rywalizacji o medale Mistrzostw Polski i punkty jeździeckiego Grand Prix Wolnej Polski, a także o tym, ile kosztuje koń sportowy.
Musisz dać z siebie wszystko jeszcze niestety. Wiem, że jest gorąco, ale musisz dać radę.
W Warce tuż przed startem w najważniejszych krajowych zawodach, Mistrzostwach Polski w skokach przez przeszkody, umówiliśmy się z Mściwojem Kieconiem. Choć Mściwoj jest bardzo młodym jeźdźcem, zdobył już dwa tytuły Mistrza Polski. Wszystko dzięki fenomenalnej klaczy Urbane.
Konie sportowe to jest tak jak z lekkoatletami, jak sportowcami, piłkarzami, to jest, to jest normalny sportowiec. Wiele, wiele poświęcenia, wiele czasu. One fizycznie muszą to wszystko wytrzymać. Jak widać, dzisiaj jest gorąco, na drugi dzień może być bardzo zimno. Wszystko dobrze, wszystko. Aj, ośliniłaś mnie. Ośliniłaś mnie.
Historia Mściwoja i Urbane jest charakterystyczna dla wielu polskich jeźdźców. Niewiele brakowało, by Mściwoj, choć zdobył na Urbane dwa mistrzowskie medale, już nigdy nie dosiadł swego konia. Urbane w szczycie formy, zgrana ze swoim jeźdźcem, została sprzedana.
Urbane wyjechała do Niemiec, no kupił ją ukraiński miliarder, jednak ona stacjonowała cały czas w Niemczech, zmieniała wielu jeźdźców. No nie czuła się zbyt, zbyt dobrze, nie, również nie, nie funkcjonowała powiedzmy tym, tym zagranicznym zawodnikom.
Szczęśliwie klacz jest znowu w Polsce i Mściwek będzie walczył o kolejne biało-czerwone laury. Znalazł się sponsor, który pomógł.
Wróciła no, w bardzo złym stanie psychicznym. Przez dwa lata zmieniła praktycznie siedmiu jeźdźców. Ona w żadnej stajni nie była dłużej niż miesiąc, dwa, trzy. I co, co, co no, w jakimś stopniu bardzo mocno psychi- zniszczyło jej psychikę. Powoli odbudowywujemy sobie tą wspólną więź, co była, co była kiedyś.
Mistrzostwa Polski w Warce, w których już za chwilę wystartuje Mściwoj, stają się już tradycją. Dla skoczków i ich koni to miejsce szczególne. Tu, zaledwie pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy, powstał ośrodek, który przez najbliższe lata będzie gościł tę mistrzowską imprezę.
Zaczęliśmy od małych zawodów towarzyskich, później pierwsze regionalne, drugie w skokach, w ujeżdżeniu, w powożeniu. No i tak gdzieś się zapędziliśmy.
Warka gości w tym roku także inne prestiżowe rozgrywki, odbywająca się równolegle do Mistrzostw Polski rywalizacja o punkty w klasyfikacji jeździeckiego Grand Prix Wolnej Polski dwa tysiące piętnaście, imprezy, którą po raz pierwszy przed rokiem widzowie jedynki mogli śledzić przez całe wakacje.
Chcieliśmy radośnie świętować dwadzieścia pięć lat wolnej Polski, najlepszego ćwierćwiecza w ostatnim chyba połowie tysiąclecia dla Polski.
Pierwszy nawrót pierwszych zawodów cyklu Grand Prix Wolnej Polski.
Piękne konie, wspaniali zawodnicy i fantastyczna atmosfera.
Mamy w Polsce co najmniej kilkunastu jeźdźców na światowym poziomie, którzy no, ocierają się często o geniusz.
Czas na polskie konie, czas na polskich jeźdźców.
W Warce o punkty tegorocznej edycji powalczą najlepsi, także Mściwoj Kiecoń i zwycięzca cyklu sprzed roku, znany widzom jedynki także ze zmagań w Sopocie, Piotr Morsztyn.
Piotr Morsztyn, numer jeden.
W tym roku widzę, że zawodnicy są naprawdę bardzo, bardzo skupieni i bo tych chętnych na ten złoty medal jest naprawdę bardzo wielu.
Z nieba leje się ponad trzydziestostopniowy żar.
Ręcznik jej wrzucę.
Mściwoj i jego luzaczka robią wszystko, by Urbane była w najlepszej formie przed startem. Sportowy sukces zależy w równym stopniu od człowieka i zwierzęcia. Konie sportowe zaczynają trening już w wieku czterech lat. By dotrzeć na szczyt do zawodów mistrzowskich, potrzeba lat żmudnej pracy.
Przygotowanie takiego konia do konkursu Grand Prix to, to nie są dni, to nie są miesiące, tylko to są lata. Generalnie jest koniem takim, który, który się troszeczkę boi różnych rzeczy. Ja wjeżdżając niejednokrotnie na parkur czuję, jak jej serce wali, jak ona dostaje wielkich oczu, jak, jak, jak widzi e, jakąś przerażającą rzecz. Ale no mimo wszystko nie, nie chce mnie zawieść i tam, gdzie jej każę, tam ona idzie, ma, ma pełne zaufanie do mnie.
Polscy, nawet najlepsi jeźdźcy, są zazwyczaj zdani na pracę z młodymi końmi, na układanie i uczenie wierzchowców od źrebaków. Inaczej jest na przykład w Niemczech, gdzie czołowi sportowcy często kupują konie już ułożone, gotowe do startów w mistrzowskich zawodach.
Nie bardzo mogłem sobie pozwolić na to, żeby kupić już starszego, doświadczonego konia. Musieliśmy polegać na, na wyhodowanych koniach w swojej stajni. E, stąd jeździłem wiele, bardzo dużo koni, lepszych, gorszych.
Jak tam Ruda się czuje?
Koń startujący na poziomie mistrzowskim to wydatek nawet kilkuset tysięcy euro.
No i dziewczynka.
Stanisław Przedpełski, który w Warce także nie zamierza oddać pola rywalom, jest takim szczęściarzem. Ten młody, utalentowany, ale już doświadczony zawodnik może liczyć na wsparcie sponsorów.
No jest to nowo, nowo powstały klub, od praktycznie od pół roku, że tak powiem, ruszyliśmy pełną parą. Eee, prywatny klub powstały z inicjatywy właścicieli państwa Stefańskich, którzy postanowili zainwestować i zrobić w Polsce stajnię z, też z prawdziwego zdarzenia liczącą się w kraju.
Daliśmy szansę młodemu, zdolnemu zawodnikowi, który wspaniale wywiązuje się ze swoich obowiązków. Jest zarówno przewodnikiem profesjonalnym dla dzieci, jak i też świetnie prowadzi te konie. Od najmłodszych, najmłodszy koń ma sześć lat, przez dziewięcioletnią Chapeau, która jest teraz właśnie za chwilę będzie startowała.
Oldenburska kasztanowa klacz Chapeau dziesięć jest oczkiem w głowie Stanisława i jej właścicieli.
Nohal brudny? Tak. Nohalek brudny.
Wydaje mi się, że różnica między mną a Stasiem w tej chwili, który, który, który ma wspaniałego sponsora, generalnie oni inwestują już w doświadczone konie, na których mogą od razu po kupieniu wyjechać na parkur i osiągać wyniki.
Na chwilę przed startem do mistrzostw zaglądamy jeszcze do stajni Mściwoja. On jak nikt wie, że w tym sporcie liczą się nie tylko wytrenowanie i umiejętności, ale także więź i wzajemne zaufanie.
Ona po prostu wie, że, że może na mnie polegać, że ja jej krzywdy nie zrobię, że tam, gdzie ze mną pójdzie, nic się jej nie stanie. A kiedy jest ta chemia, kiedy jest ta współpraca, to jest, wtedy tworzy się drużynę i to jest, mi się wydaje, taka recepta na sukces.
Recepty sprawdzą się na parkur. Zdobycie tytułu Mistrza Polski to ogromna nobilitacja i prestiż, dlatego nikt tu nie oszczędza sił.
Proszę Państwa, za chwilę rozpocznie się najważniejszy finał w tym sezonie. Finał Mistrzostw Polski Seniorów w skokach przez przeszkody.
Coraz więcej jest czystych przejazdów, mimo że parkur jest dosyć trudny, nie ma żadnej taryfy ulgowej, to, to widzimy, że zawodnicy sobie z nim coraz lepiej radzą.
Mściwoj Kiecoń, jeden z najbardziej utytułowanych zawodników w reprezentacji Polski, dwukrotny mistrz naszego kraju.
Od grudnia ubiegłego roku właśnie
Mściwoj wystartował, pewnie pokonując pierwsze przeszkody.
Tu jest pierwszy nawrót finału, trzydzieści cztery.
widzimy właśnie pierwszy nawrót.
O i będzie...
To było nieporozumienie, ten błąd odbicia spowodował zatrzymanie się tego konia.
Niestety tym razem między jeźdźcem a koniem coś nie zagrało. Urbane odmówiła skoku, a wyłamanie to punkty karne i utrata cennego czasu.
Stanisław Przedpełski wystartował po Mściwoju Kieconiu.
Szapo dziesiąty, ten wspaniały koń, którego oglądaliśmy, to wierzchowiec wyhodowany nie w Polsce, ale w Niemczech. Miejmy nadzieję, że w ciągu najbliższych lat tak wspaniałe konie będą hodowane w Polsce i takich koni do swojej dyspozycji będą mieli polscy jeźdźcy coraz więcej.
Choć parkur przejechał bez wyłamania, nie obyło się bez zrzutki.
Dobrze skakała, naprawdę.
Przed Stanisławem i Szapo jeszcze sporo pracy. Najważniejsze, że mimo palącego słońca i ponad trzydziestostopniowego upału, klacz ukończyła zawody w dobrej kondycji.
No też musi nabrać pewności, nie? Co, mordeczka?
Jarosław Skrzyczyński, Klub Jeździecki Agrohandel Śrem.
Gdy Mściwoj i Stanisław analizowali błędy na parkur, zwycięzcy Mistrzostw Polski odbierali nagrody. Złoto obronił Jarosław Skrzyczyński, jak przed rokiem okazał się bezkonkurencyjny. Jego konie Inferno i Crazy Quick nie popełniły podczas mistrzostw ani jednego błędu, co jest historycznym wyczynem.
Czapki z głów, zobaczymy skok wspaniałego konia i wielkiego mistrza.
Brawo, brawo.
Jest!
No, był wysoki poziom na tych zawodach przez wszystkie trzy dni. Jeden drugiemu deptał po piętach, także jedna mała pomyłka, mały błąd i spadało się na dalszą pozycję.
Cieszą także wysokie lokaty jeźdźców młodego pokolenia. Na podium stanęli dwudziestosiedmioletni Łukasz Koza i sześć lat młodszy Maksymilian Wechta, dla którego był to debiut w seniorskich Mistrzostwach Polski. Jak nakazuje tradycja, obaj wylądowali w wodzie. Mściwoj Kiecoń i Stanisław Przedpełski uplasowali się kolejno na ósmym i dziewiątym miejscu.
Jak wróciła do nas, do mnie, do stajni z powrotem, pierwszy wyjazd na zawody, nie chciała wejść do koniowozu. No przez kilka dni w ogóle stała w kącie taka smutna, bo nie wiedziała, co ją dalej czeka. Bała się po prostu, że, że, że wyjedzie i już nie wróci. Ona w tej chwili już nie jest na sprzedaż, już, już dożywotnio zostaje u mnie w stajni.
W Warce najlepsi zdobyli także punkty w klasyfikacji jeździeckiego Grand Prix Wolnej Polski. Prowadzą Piotr Morsztyn i Jarosław Skrzyczyński. My z rywalizującymi o jeździeckie Grand Prix Wolnej Polski parami spotkamy się w Ciechocinku i na antenie telewizyjnej Jedynki dziewiątego oraz dwunastego sierpnia.